Kurczę, chciałbym jeszcze pospać. To już 9:00. Ja się spóźnię do pracy.
No widzę, że zaspałeś.
Wiem, ale dziwne jest to, że budzik mnie obudził 3 godziny później.
Dobra, ale niestety nie mogę cię podwieźć, bo samochód przecież nam się zepsuł.
To najwidoczniej muszę pójść na pociąg. W końcu mieszkamy blisko stacji. To widzimy się wieczorem.
To pa.
Dosyć tu pusto, o i jest mój pociąg. Dobra, teraz odpalam laptopa i może popracuję nad projektem.
A więc tak oto. Dobrze, klaso, kończymy dzisiaj. Przygotujcie się na sprawdzian.
Nudzę się.
Ja też. O nie, tylko nie ten kaszojad.
Siema, chcesz darmowe robloski? Idź sobie, nikt nie chce twoich bobuksów.
O, nareszcie jest pan Mariusz. Czemu pan się tak bardzo spóźnił?
Bardzo przepraszam, mój budzik nie zadzwonił kiedy trzeba.
Witam pana Mariusza Spóźnialskiego.
Wiem, że się spóźniłem i przepraszam za to.
Tak, ale wie pan, że to może wpłynąć na pana reputację w tej korporacji.
Jak najbardziej wiem.
To niech pan weźmie się teraz za skończenie projektu.
Ale jestem zmęczony. Czemu Franek może jechać autobusem, a ja muszę pieszo chodzić? Cześć mamo, cześć Franek.
Hej synu, jak było w szkole?
Jak zawsze.
Hej Tymek.
No hej.
Czekajcie, muszę odebrać telefon. Możecie już iść do kuchni, bo przygotowałam obiad. Jestem już, macie obiad.
No super. Bo jestem bardzo głodny.
Dobra, wysiadam tutaj. No i jestem. Cześć Magda.
No cześć Mariusz. Jak było w pracy?
Ciężko było, bo dzisiaj się spóźniłem. W ogóle jest sprawa, o której powiemy dzieciom jutro.
No tak, wiem. Dzieci, mam coś wam do powiedzenia. Wiem, że pewnie nie będziecie z tego szczęśliwi, ale...
Ale co?
Przeprowadzamy się.
Że CEO.
Te wakacje będą jeszcze ciekawsze. Swobodnie surfuj po internecie, ściągaj muzykę, jaką lubisz i sprawdzaj, gdzie bawią się twoi znajomi. Nokia 500 z wymiennymi obudowami już za złotówkę. Teraz w Play wakacyjny zjazd cenowy.
Play. W Netto codziennie mamy najniższe ceny. Tylko we wtorek majonez Winiary 700 ml 6,99. Kapsułki do prania Vizir 32 sztuki 27,99. Po prostu Netto. Więcej za mniej.
Sklepy spożywcze Lidl zapraszają. U nas znajdziesz świeże produkty mleczne oraz codziennie chrupiące pieczywo. A w tym tygodniu super oferta. Ogórek długi jedna sztuka z 2,49 na złoty 29. Kiełbasa śląska ekstra 600 gramów z 6,99 na 4,99. Chodniczek 60 na 100 cm tylko 19,99.
Lidl jest tani.